Cześć, Jan Garbacz, witam Was i zapraszam na porównanie, ale to nie będzie zwykłe porównanie, no bo to też nie są zwykłe samochody i nie będzie to takie porównanie czysto techniczne, bo chcę Wam opowiedzieć o tym, jak wyglądała motoryzacja w Niemczech Zachodnich i w P R L-u. Samochody, które wziąłem dzisiaj do porównania, to oczywiście F S O Polonez pierwszej serii, tak zwany Borewicz, i Volkswagen Passat B dwa, bo te samochody debiutowały mniej więcej w podobnym czasie, ale w zasadzie tutaj podobieństwa się kończą. Ok, wymiary zewnętrzne też są podobne, ale cenowo Passat kosztował tyle co kilka Polonezów. Dlatego dzisiaj chcę Wam pokazać, wiadomo, że ktoś, kto kupował Passata, nie myślał o Polonezie i na odwrót, to jasne, ale dzisiaj chcę Wam właśnie opowiedzieć o tym, jak wyglądał samochód w P R L, samochód no nie najtańszy, bo najtańszym był Maluch. I Passat, który też nie był najtańszym Volkswagenem, jakkolwiek to nie był samochód dla adwokatów czy lekarzy, a tacy ludzie często u nas poruszali się z kolei Polonezami. Także zapraszam Was na odcinek. Stojący za mną Volkswagen Passat B dwa, czyli drugiej generacji, zadebiutował w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. U nas wtedy za dużo w motoryzacji się nie działo, nie było nowych premier. Polonez miał już kilka lat, bo debiutował w maju siedemdziesiątego ósmego. Ten egzemplarz pochodzi z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, podobnie jak stojący koło niego Polonez, ale zobaczcie, jeśli chodzi o design, mimo że to nie była świeżynka w roku osiemdziesiątym szóstym, to Passat wyprzedza go. Wygląda dużo nowocześniej, no ale nie dziwmy się, bo Polonez jednak bazował na konstrukcji z lat sześćdziesiątych i to będzie widoczne, no, pokażę Wam przy omawianiu linii Poloneza. Natomiast Passat był takim samochodem dla niemal przeciętnego Schmidta. Jego design, cóż, nie tchnie lekkością, nie wzbudza zachwytu, ale gdybyście przyjechali nim w osiemdziesiątym pierwszym roku do Polski, to sądzę, że wzbudzałby naprawdę duże zainteresowanie, szczególnie w wersji diesel, bo to był bardzo ważny aspekt kupowania samochodów zachodnich, jeżeli samochód miał silnik diesla, ale o tym za chwilę. Yy, skupmy się jeszcze na historii. Ten samochód powstawał w trzech wersjach nadwoziowych, jako liftback, jako kombi i jako sedan. Dzisiaj mamy kombi, bo tych samochodów wyprodukowano zdecydowanie najwięcej. Cieszyły się opinią bardzo trwałego i praktycznego samochodu.
Pudełkowata linia nadwozia może nie pociąga Was, ale możecie w nim przewieźć naprawdę wiele i to był samochód, na który ludzie patrzyli ze względów praktycznych, zarówno po jednej stronie żelaznej kurtyny, jak i po drugiej. Te samochody, podobnie jak Mercedes Beczka, padły trochę ofiarą swojej trwałości i praktyczności, bo kiedy widzieliście ostatnio Passata B dwa na ulicy? Jeszcze w takim stanie? No, ja przyznam się, że chociaż nie jestem miłośnikiem Volkswagenów, to naprawdę ten samochód urzeka swoim stanem technicznym. Egzemplarz, który tutaj stoi za mną, ma ponad trzysta tysięcy kilometrów, ale czy on urzeka linią? No, chyba nie. Popatrzcie jeszcze na te duże powierzchnie przeszklone, duże okna i szeroko otwierające się drzwi. Praktycznie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Tak, przypomina mi się jeszcze Fiat Tipo, tam też się bardzo szeroko otwierają drzwi. Jeżeli chodzi o wnętrze, no to chodźcie, pokażę Wam. Zamek jest centralny, ale on jest pneumatyczny. Popatrzcie, że ten rygiel podnosi się nieco wcześniej niż w drzwiach tylnych. Urocze rozwiązanie, na co zwrócili mi uwagę właściciele tego samochodu. Kolorystyka wnętrza jest tak bogata jak niemiecka fantazja, ale nie o to tutaj chodziło. Popatrzcie na regulację foteli. Kołyska tak zwana. No, w momencie, kiedy ten samochód był nowy, no nie całkiem nowy, bo wtedy jeszcze mnie na świecie nie było, ale no, jak był jeszcze y, świeżym samochodem, to by mi się pewnie przydała. Y, regulacja wysokości, tak jak powiedziałem, oparcie, no, fotele są takie współczesne. W tym samochodzie nie czuję się, że to jest taki zabytek z krwi i kości, chociaż oczywiście dzisiaj samochody wyglądają inaczej, ale mogę sobie wyobrazić nim jakąś większą trasę. I jeszcze taki bajer z epoki. Popatrzcie, tutaj, tutaj mamy złącze diagnostyczne. No, złącze diagnostyczne w Polonezie wyglądało tak, że trzeba było pójść do Polmozbytu, postawić dobrą flaszkę i wtedy zaczynała się diagnostyka. Jeżeli oczywiście ta flaszka była tylko jedna. No ale to było inne podejście. Tutaj zrobili złącze, czyli taki bezduszny aparat do jeżdżenia. Natomiast w Polonezie poznawałeś dużo ciekawych ludzi, kupowałeś wyroby alkoholowe, czasem trzeba było razem spożyć je. To było takie jednak P R L, chociaż krytykowany, to starsi ludzie mówią, że wtedy ludzie jednak byli bliżej siebie. Może coś w tym jest i może to właśnie dlatego, że Polonez nie ma złącza diagnostycznego. Dobra, wróćmy do Passata, nie będziemy teraz się zastanawiać nad polską duszą i diagnostyką w Polonezach. Teraz zobaczcie sobie na ten samochodzik, na deskę rozdzielczą. Deska rozdzielcza Zegary wyglądają tak samo jak chociażby w prezentowanym niedawno Volkswagenie Scirocco. W zasadzie od tego modelu zaczęły się tego typu zegary w tych samochodach. Więc jeżeli jeździliście Golfem, Passatem, Scirocco, no to tutaj bardzo łatwo się stosunkowo odnaleźć. Liczniki są, tak jak powiedziałem, niezwykle czytelne. Nawet później w Seacie Toledo pamiętam, że były też dosyć podobne te wszystkie liczniki. Ta kierownica. Tutaj jest klakson w tych guzikach, można tak powiedzieć, bardzo nietypowe. Nie spodziewałem się tego po Volkswagenie z tamtych czasów. Jeżeli chodzi o zestaw wskaźników, to mamy zarówno szybkościomierz, jak i obrotomierz i zegarek, elektroniczny zegarek, coś co no, w Polsce było naprawdę chyba dużym wypasem w tamtych czasach. Tu mamy też oryginalne radio, popatrzcie, no to jest fajny element. Mi się bardzo podoba, jak w samochodach zabytkowych macie takie elementy oryginalne nawet jak radia. Wtedy pokazuje to cały jakby duch tej epoki i oczywiście kasety. Ale nie będziemy tutaj słuchać radia. Tutaj są światła awaryjne, światła przeciwmgłowe, ogrzewanie tylnej szyby i sterowanie nawiewami zimne, ciepłe i sterowanie kierunkiem nawiewu na podłogę, na klatkę piersiową, a tutaj mamy na szybę. Jeśli chodzi o ten tunelik, to mamy tutaj oczywiście zapalniczkę. Ten, ta popielniczka jest taka podobna jak w Scirocco, które prezentowałem też, możecie sobie zobaczyć filmik. Tutaj mamy panel do sterowania elektrycznych szyb, ale akurat w tym samochodzie to jest taka, no nie wiem dlaczego, ale mamy tutaj Korbotronik, więc powiedzmy sobie, no generalnie można było też zamówić wersję z elektrycznymi szybami. W Polonezach później także to było, ale na pewno nie w roku osiemdziesiątym szóstym. I mamy manualną skrzynię pięciobiegową, ręczny, tradycyjny, to nie jest Mercedes, więc tutaj mamy ręczny, tak jak w każdym samochodzie. I nie ma klimatyzacji, ale jest szyberdach. Coś, co było popularną opcją w samochodach niemieckich z lat osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych. Otwieramy drzwi i chociaż ten samochód też jest z osiemdziesiątego szóstego roku, to to jest tak jak rok dwa tysiące dwudziesty w Polsce i na Białorusi. Niby rok ten sam, a czasy trochę inne.
Gdzie ta regulacja? Regulacja jest tutaj, jak w polskim Fiacie sto dwadzieścia pięć P oparcia, natomiast tutaj się przesuwa siedzenie przód, tył i wszystko to pracuje dużo bardziej opornie niż w Passacie. No, tak po prostu jest. Widać, że ten samochód jest konstrukcyjnie znacznie starszy. Jak tutaj jest cisza, to słychać tylko zegarek, jak w Rolls-Royce. Patrzcie, kluczyk z dumnym napisem Radom. I tak ciężko trafić do tej stacyjki nim zawsze, jak ktoś nie ma wprawy. Ale co ciekawe, kolumna kierownicza jest regulowana. No, to było coś, kiedy ten samochód debiutował. Naprawdę nawet na zachodzie uważano, że samochód Polonez jest nieźle wyposażony. Liczniki wcale nie są ubogie, bo mamy i obrotomierz, i oczywiście szybkościomierz, wskaźnik poziomu paliwa, yy, wskaźnik temperatury płynu chłodzącego i wskaźnik ciśnienia oleju i oczywiście zegarek. Tutaj jednak analogowy, a nie cyfrowy, ale jest i spełnia swoją funkcję. Dzisiaj może się Wam wydawać to śmieszne, ale wtedy, gdy ten samochód wchodził na rynek, takie zegary robiły furorę, bo w dodatku nie dość, że wyglądały bardzo nowocześnie, było dużo wskaźników, to jeszcze były podświetlane na zielono i to był naprawdę taki szał tamtych czasów. Jeżeli chodzi o wszystkie przełączniki, to są one podobne jak w Passacie, też tego typu klawiszowego. Takie same były we Fiatach sto dwadzieścia pięć P. Światła włącza się tu, postojówki, mijania, mamy ogrzewanie tylnej szyby. Konsola środkowa, tutaj coś, co było obiektem wielkiej zazdrości, bo mamy zachodnie radio firmy Sharp, kupowane w takich sklepach jak choćby Baltona czy pewex, albo po prostu ktoś przywoził z zagranicy. I zobaczcie, tutaj jest zaślepka na śruby, bo to jest niestandardowy dosyć yy, otwór w tych samochodach w Polonezach i zwykle były takie przypadki, że po prostu było widać śruby montujące radio. Popielniczka, zapalniczka, tu mamy yy, wycieraczkę tylnej szyby, spryskiwacz tylnej szyby, światła awaryjne, światła przeciwmgłowe i sterowanie nawiewami na suwaki, czyli starsze rozwiązanie niż w Passacie, cieplejsze powietrze, zimniejsze powietrze i skrzynia pięciobiegowa. Tutaj jest ukośny lewarek, też taka fajna rzecz na tamte czasy. Ale jest mniej miejsca, jest wężej. Na głowę może nie ma tutaj problemu z ilością miejsca, chociaż ta podsufitka opada, to jak w każdym szanującym się Polonezie.
Z tyłu mamy dużo miejsca na nogi, popatrzcie, ile tutaj jest miejsca. Yy, na głowę, no bo to nie jest hatchback, tylko kombi, więc ta linia dachu nie schodzi tak szybko jak w hatchbacku czy w liftbacku. I pasy bezpieczeństwa, no dzisiaj to jest normalne, ale wtedy w Polonezie z osiemdziesiątego szóstego roku bezwładnościowe pasy z tyłu. No i zagłówki, tego też nie było w Polonezie. Czyli poziom bezpieczeństwa, chociaż uczciwie przyznajmy, że poziom bezpieczeństwa w Polonezie naprawdę był wysoki, ale tych elementów akurat nie miał. Tylna kanapa w czasach świetności tego samochodu to było miejsce przewożenia pasażerów taksówek, bo te samochody były bardzo popularne jako samochód na taksówkę, czy samochód dyrektorski, jak tego przedsiębiorstwa, które jest za płotem. Jesteśmy w Przemyślu, a przedsiębiorstwo, które znajdowało się kiedyś za tym płotem, to było przedsiębiorstwo produkujące automatykę przemysłową Mera Polna. Być może dyrektor tego przedsiębiorstwa też był wożony właśnie takim Polonezem i jeżeli on nie był bardzo wysoki, no to nie narzekał, ale jeżeli ja bym był dyrektorem tego przedsiębiorstwa, to nie byłbym zachwycony, bo tutaj miejsca na głowę no nie ma za dużo i w ogóle jest ciaśniej niż w dużym Fiacie, czy oczywiście Passacie pod każdym względem. Właściciele Polonezów mieli też inny problem, który nie dotyczył Passata. Nie, nie, nie chodzi o jakość wykonania, ale chodzi o... Nie, nie chodzi o pieniądze. Wszystkiego nie można kupić. Kiedyś ważniejsze było, co można załatwić. I tutaj trzeba było mieć kartki, bo samochód był zasilany, jak większość osobówek w naszym kraju w tamtym czasie, na benzynę. Natomiast ropa była dostępna bez ograniczeń kartkowych, a często można było jeszcze z zaprzyjaźnionego P K S u czy innego państwowego przedsiębiorstwa Molocha wyciągnąć troszkę jakichś oszczędności. Dobra, zobaczmy teraz bagażnik. Popatrzcie jeszcze tutaj. C P N, logo Centrala Przemysłu Naftowego, a tutaj mamy logo pewex, bo ten samochód pochodzi właśnie z Peweksu i został kupiony za twardą walutę, a nie za pieniądze z Waryńskim, czy chociażby nawet z Kościuszką. Próg załadunku jest dużo wyższy niż w Passacie, bagażnik też jest mniejszy. W ogóle ten samochód ma napęd na koła tylne, więc to też jakby sprawia, że tutaj jest troszkę mniej miejsca. No i z tyłu też jest dosyć duży tunel. Tutaj mamy coś, czego nie uświadczycie w dzisiejszych konstrukcjach, pełnowymiarowe koło zapasowe. Bagażnik, atut praktycznie każdej generacji Passata, nie inaczej jest w B dwa. Jest niski próg załadunku. Mamy roletkę. Tutaj po bokach mamy też schowki na trójkąt i gaśnicę. A później ludzie jeździli na przemyt i też tutaj chowali różne rzeczy.
Pod maską mamy silnik jeden sześć diesel, turbo diesel. To jest wersja, która generuje siedemdziesiąt dwa konie mechaniczne. Były różne warianty, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt pięć. Natomiast ten motor bez turbo rozwijał pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Cóż, on jest tutaj umieszczony wzdłużnie i napędza koła przednie, w przeciwieństwie do Poloneza, który ma klasyczny układ napędowy. No, zaraz go sobie odpalimy, posłuchamy, posłuchamy jak głośno jest. Oczywiście powiecie, jak można porównać diesla z benzynowym Polonezem, ale tak jak powiedziałem, takie samochody w wersji diesel generalnie dominowały na polskim rynku, chociaż nie były tak popularne jak Polonez. Chcę Wam właśnie pokazać to inne spojrzenie na te samochody. Pod maską mamy silnik jeden pięć, doskonale znany z dużego Fiata, chociaż tutaj on jest z paskiem rozrządu gumowym, a nie z łańcuchem, więc parę takich modernizacji dokonano między Fiatem a Polonezem, ale generalnie idea konstrukcyjna zasadniczo się nie zmieniła, chociaż konstruktorzy zrobili bardzo wiele, żeby zmienić ten samochód, ale te zmiany były, było ich dużo, ale nie wpłynęły zasadniczo na ten silnik i zmiany nie poszły w tym kierunku, w którym powinny pójść. Dalej jest to silnik podparty z wałem korbowym podpartym na trzech łożyskach, który no, nie był jakimś wzorem trwałości i tutaj Volkswagen wyprzedzał naszą konstrukcję o lata świetne. To co? Czas na jazdę próbną. Słuchajcie, odpalamy. Kontrolka od świec żarowych zgasła i mamy ten charakterystyczny klekot dla starych diesli. Trochę się czuję jak w starej, starej taksówce. Zresztą te samochody były popularne w latach dziewięćdziesiątych jako taksówki, jak każdy Passat. No i pierwsza rzecz, której nie znajdziecie w Polonezie, wspomaganie kierownicy. To jest naprawdę duże ułatwienie i ten samochód, mimo że wymiarami był podobny, do, był dłuższy niż Polonez, to jednak było znacznie łatwiej go prowadzić, yy, zwłaszcza w ciasnych miejskich uliczkach, bo po prostu było to wspomaganie. No, w Polonezie jedyne wspomaganie to było układu hamulcowego. Ten egzemplarz ma już ponad trzysta tysięcy kilometrów i powiem Wam, że no, poza tym, że roletę słychać, to nie widać na nim jakichś nadmiernych śladów zużycia. Biegi wchodzą bardzo dobrze. Silniczek, no cóż, jest taki głośny, ale no umówmy się, auto ma trzydzieści, trzydzieści cztery lata. Wyobraźcie sobie, ten samochód ma już trzydzieści cztery lata. Ale nie wydaje się, że ma aż tyle.
No, zbawieniem jest to, że pierwszy właściciel zdecydował się na zakup szyberdachu, bo dzisiaj mamy dosyć wysoką temperaturę, około trzydziestu stopni. No i bez tego to zresztą zobaczycie, jak będzie w Polonezie. Fotele są twardsze niż w Polonezie, ale są wygodniejsze zdecydowanie. Odpalamy. Dźwignia zmiany biegów dobrze leży. Kierunkowskazy, światła. No i właśnie wysiadłem z Volkswagena Passata i tutaj to czuję, że jadę klasykiem. Z wszystkimi tego konsekwencjami. Jest zdecydowanie mniej miejsca, samochód jest bardziej toporny. Ale jeżeli ktoś szuka oldtimera, to raczej zdecyduje się dzisiaj na Poloneza. Ten egzemplarz jest naprawdę w ładnym stanie technicznym. Ma sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. No ale układ kierowniczy nie pracuje tak jak w Volkswagenie. Skrzynia natomiast, precyzja zmiany biegów jest taka sama w obu modelach. Na bardzo dobrym poziomie stoi. Silnik nie jest zbyt elastyczny, trzeba go troszkę kręcić, żeby zaczął jeździć. Mamy trzeci bieg, trzy tysiące obrotów blisko na minutę. I samochód się rozpędza, ale no robi to z takim oporem. I już nie chodzi nawet o takie osiągi jak przyspieszenie od zera do stu, o takie wskaźniki, ale po prostu czuć, że ten samochód no, niechętnie się rozpędza. Cóż, zaraz podjedziemy pod y, przemyskie forty i tam zastanowimy się, jaki wydać werdykt, czy w ogóle można wydać werdykt, porównując te dwa samochody, bo tak jak powiedziałem, to nie jest takie sztampowe porównanie. Słuchajcie, na tym nasze porównanie się kończy. Tutaj na tle przemyskich fortów trzeba wydać werdykt, ale tego werdyktu tak naprawdę nie będzie, bo być nie może. Polonez tkwi konstrukcyjnie w latach sześćdziesiątych. Passat to są lata osiemdziesiąte i nie chodzi o to, który z tych samochodów jest lepszy czy gorszy. Chciałem Wam tylko pokazać, jak bardzo różniły się samochody, jak bardzo yy, odbiegał przemysł motoryzacyjny yy, P R L od tego z R F N-u w zakresie produkcji samochodów klasy średniej. To było uwarunkowane oczywiście różnymi względami politycznymi, ekonomicznymi i tak dalej. Mam nadzieję, że teraz chociaż troszkę przybliżyłem Wam różnicę między tymi samochodami. A cóż, dzisiaj na pewno Polonez jest bardziej cenionym klasykiem niż z całym szacunkiem Volkswagen. Kiedyś z kolei Volkswagen był znacznie droższy niż Polonez, ale My mamy większy sentyment do Poloneza, mimo jego wszystkich niedoskonałości. Żegnam się z Wami, zapraszam Was do obejrzenia pozostałych moich filmów, wciśnięcia dzwoneczka, który będzie Was powiadamiał o najnowszych filmach i widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia, cześć!